Dobrze wiesz, że ćwiczenie motoryki małej jest niezwykle ważne już od najmłodszych lat. Ale czy wiesz, że te proste czynności przygotują dziecko do nauki pisania? Chodź, pokażę Ci kilka naszych produktów i super ćwiczenia, które z nimi przeprowadzisz. A wszystkie produkty będą do ćwiczenia grafomotoryki. Pierwszym produktem są ogromne litery do nauki pisania. Strzałki pokażą Ci, jak i w jakiej kolejności podążać za przerwanymi liniami. Możesz robić to palcem albo markerem do białych tablic. Wybierz literę i podążaj po jej przerwanych liniach w odpowiedniej kolejności. Po skończonych ćwiczeniach marker możesz oczywiście łatwo zmazać. Super produktem są również silikonowe cyfry, które możesz odmalować na kartce papieru lub poruszać palcem po ich kształcie. Cyfry są silikonowe, więc fajnie się wyginają. Ćwiczenia grafomotoryki również rewelacyjnie sprawdzą się z naszymi planszami. Do plansz ze szlaczkami dołączony jest patyczek, dzięki któremu możemy potrenować prawidłowy chwyt. Szlaczki to najlepszy wstęp do rozpoczęcia umiejętności pisania. A produkt ten sprawdzi się zarówno jako zabawka i pomoc dydaktyczna. A te i inne produkty dostępne na arante kropka p l.